Ekspresowe zwycięstwo na korcie, pogoń za legendą na parkiecie. To wszystko w klubie sportowym. Wojciech Heron, jedziemy. Z naprawdę wysokiego C Iga Świątek rozpoczęła rywalizację w turnieju W T A Finals. Po zaledwie godzinie i jednej minucie Amerykanka Madison Keys musiała na tarczy opuścić kort w Rijadzie. Naprawdę mocno trzymamy kciuki za Igę, bo w turnieju mistrzyń jedno, nawet drobne potknięcie może okazać się bolesne.
Bezlitosna. Właśnie taka na korcie była Iga Świątek dla Madison Keys na inaugurację kończącego sezon W T A Finals. Amerykanka zdecydowanie pomogła Idze całą masą niewymuszonych błędów. Efekt? sześć jeden, sześć dwa w zaledwie godzinę i, co oczywiste, prowadzenie w grupie B. W turnieju mistrzyń koncentrację trzeba jednak utrzymać bez przerwy. W poprzednim sezonie Iga przekonała się o tym dość boleśnie. Wygrała dwa z trzech spotkań, ale wtedy nie wystarczyło to do wyjścia z grupy. Kolejną rywalką Raszynianki już za dwa dni będzie czwarta rakieta świata, Amerykanka Amanda Anisimowa.
Naprawdę miło się to oglądało, a już niedługo swój finał sezonu rozegrają mężczyźni. O ostatni bilet do Turynu na turniej A T P Finals powalczy Kanadyjczyk Felix Auger-Aliassime.
Auger-Aliassime nie miał łatwej przyprawy z będącym w życiowej formie Aleksandrem Bublikiem. Kazach grał to, co umie najlepiej, a jego niekonwencjonalny tenis pokrzyżował nieco plany Kanadyjczyka. Nie jednak na tyle, aby wyrzucić go z turnieju. dwudziestopięciolatek ostatecznie wygrał siedem sześć, sześć cztery i tym samym zameldował się w wielkim finale. Będzie to dla niego jedno z najważniejszych starć w życiu. Jeśli bowiem ogra zwycięzcę z pary Jannik Sinner-Aleksander Zverev, nie tylko sięgnie po dziewiąty w karierze tytuł głównego cyklu, ale też zakwalifikuje się do prestiżowej imprezy A T P Finals. W przypadku porażki natomiast jego miejsce zajmie Lorenzo Musetti, który pożegnał się z paryskimi kortami już w drugiej rundzie.
Podobno biali nie potrafią skakać. Tego filmu o koszykówce najwyraźniej nie oglądał Luka Doncic. Słoweniec wrócił na parkiet po kontuzji i jak gdyby nigdy nic rzucił rękawice legendzie N B A.
Luka Doncic powrócił do gry po trzech meczach przerwy spowodowanej pęknięciem palca i wrócił z przytupem. Zanotował aż czterdzieści cztery punkty w wygranym sto siedemnaście do stu dwunastu spotkaniu z Memphis Grizzlies. Stał się tym samym drugim zawodnikiem w historii N B A, który każde ze swoich pierwszych trzech starć sezonu kończył z co najmniej czterdziestoma oczkami na koncie. Do tej pory dokonał tego tylko legendarny Wilt Chamberlain, choć Amerykanin zrobił to dwukrotnie. Dla Lakersów natomiast zwycięstwo oznacza udany start trzeciej edycji N B A Cup, czyli turnieju rozgrywanego równocześnie z ligą. Warto również zerknąć na starcie innej ekipy z miasta Aniołów, L A Clippers. Ci łyknęli Pelikany z Nowego Orleanu, wygrywając sto dwadzieścia sześć sto dwadzieścia cztery po akcji z ostatnich sekund meczu. Bohaterem gospodarzy i autorem decydującego rzutu został Kawhi Leonard.
W zdrowym ciele zdrowy duch, wie o tym Aurelian Gisza. sześćdziesięciojednolatek został najstarszym piłkarzem, jaki kiedykolwiek wystąpił w oficjalnym meczu w Rumunii. Wszedł z ławki podczas meczu w ramach Pucharu Krajowego, reprezentując barwy klubu Sanatatea Cluj, którego jest prezesem.
Părea să-și domo- să-și domolească inima.
Da, mă, și intră, iată, intră Ghișa.
Intră Aurelian Ghișa, șaizeci și unu de ani, prieteni.
Premii raczej nie będzie, bo zakończyło się porażką jeden do czterech, a w gronie prezesów klubu sportowego możecie pojawić się także wy. Klub Sportowy małpa telewizja republika kropka p l i hashtag Klub Sportowy na Facebooku i Xie. To najlepsze miejsca, by pokazać nam, co potraficie. Do jutra.